Reprezentacja pracodawców w każdym kraju powinna być silna. To jest jakby my w naturalny sposób jesteśmy zawsze w opozycji do rządzących, reprezentujemy firmy członkowskie i po to, żeby ten głos się liczył, on na pewno nie może być w tej ostatecznej debacie rozdrobniony. Ja jestem absolutnie za wolnością stowarzyszania się, natomiast tak naprawdę naszym absolutnym postulatem jest to, żeby tą reprezentatywność, kryteria reprezentatywności tych organizacji, które na końcu rozmawiają z rządzącymi, podnosić. I podnosić wymagania wobec nas i wobec innych organizacji, bo tylko silne organizacje, które będą walczyły o większość członków, będą się ewentualnie nawet konsolidowały, no będą miały w tym momencie zasoby do tego, żeby o interesy swoich członków walczyć. Dzisiaj organizacja to chociażby taka jak Lewiatan, to jest kilkudziesięciu ekspertów i to jest taki minimalny zasób po to, żeby w tym dialogu legislacyjnym no właśnie nie walczyć tylko na argumenty szefów udzielających wywiadów w tak dobrych mediach jak to, ale walczyć na argumenty ekspertów, którzy przygotowują legislację, więc ten rozmiar organizacji, zasoby organizacji na tym poziomie już ostatecznej debaty z rządzącymi jest niezmiernie ważny, więc my uważamy, że ten rynek jest za bardzo, tej reprezentatywność jest zbyt łatwo przyznawana dzisiaj w Polsce. Do Rady Dialogu Społecznego tak właściwie, tak naprawdę ja mógłbym jutro założyć organizację, zadeklarować jej reprezentatywność i przy odrobinie szczęścia za 3 miesiące trafić jako kolejna 9., 10. organizacja, więc kryteria chcielibyśmy, żeby były podnoszone, ale równocześnie z pełnym pozostawieniem konkurencyjności na tworzenie nowych pomysłów. Natomiast z rządzącymi trzeba jednak rozmawiać z pozycji w pewnym sensie statystycznej siły, czyli jakby mocnych organizacji, które mają bazę składkową, które mają bazę przede wszystkim ekspercką i właśnie wysoką bazę reprezentatywności, no po to, żeby nasz głos się liczył, bo jeśli będzie nas zbyt wielu, to to rozdrobnienie tak naprawdę ułatwia życie rządzącym, bo zawsze znajdzie się jedną z 7, 8, 9 organizacji, która potwierdzi jakiś pomysł, no i to niekoniecznie jest dobre rozwiązanie, a na pewno nie jest dobre rozwiązanie dla gospodarki. W większości krajów europejskich jest to bardzo mała liczba organizacji w danym kraju i tylko właśnie takie konsolidowanie rynku no daje szansę na to, żebyśmy my, przedsiębiorcy, w trudnym, zawsze trudnym dialogu z rządzącymi mieli szansę na przepychanie naszych argumentów.